Suwadło jest pozbawione iglicy z tego powodu, że podczas zamykania zamka naciągamy również sprężynę iglicy, więc daje nam to jakieś błędne poczucie spasowania łuski i komory. Teraz pokażę Wam jedną rzecz. To jest łuska, która została odstrzelona w poprzedniej komorze, która została tylko umyta i w zasadzie przy poprzedniej komorze ja tylko formatowałem w zasadzie bushingiem szyjkę do pewnego momentu. I teraz w zasadzie łuska nie wchodzi. Łuska nie wchodzi do środka, dlatego że komora w części tam, gdzie jest szyjka, jest ciaśniejsza. Tu jest amunicja, którą zazwyczaj używałem. To jest złożona na nowych, to są nowe łuski Lapua. Złożona jest na Hornady A-Tip 176 grainów. To jest nowa łuska i zamyka się luźno. Troszeczkę za luźno. Tu jest jeszcze nieustalony headspace, dlatego że to są nowe łuski i z tą łuską nic nie możemy zrobić. Tu jeszcze Wam pokażę, są właśnie łuski umyte z poprzedniego strzelania, z poprzedniej komory. Wezmę jeszcze następną. Spróbuję zamknąć, no i po prostu nam nie dochodzi do końca, nawet nie wchodzi nam do końca tutaj ta łuska do komory. Teraz Wam otworzę. To jest nowe pudełeczko. To nowe pudełeczko, zobaczcie, jest zapieczętowane. Kupione tam, gdzie dostawaliście, tam, gdzie mieliście do tego sklepu kod rabatowy. To jest nowa łuska Lapua. Świeża, wyciągnięta z pudełeczka. Zaraz zobaczymy. I zamyka się luźniutko. To są jeszcze łuski niesformatowane ogniowo. Zobaczę później, jak będą się układać. Ponieważ jest to <laughs> nowa komora, będę <clears throat> musiał jedną łuskę znowu przygotować do pomiaru tutaj ogiw, czyli naciąć tutaj dremelem szyjkę i użyć pocisku, którego będę używał.